Szanowni Państwo, mieszkańcy województwa kujawsko-pomorskiego, drogie koleżanki i koledzy. W imieniu Rady Wojewódzkiej Sojuszu Lewicy Demokratycznej w przededniu bożonarodzeniowych świąt chcę Wam przekazać serdeczne, świąteczne życzenia. Spędźmy te święta w rodzinnej miłości, wyciszeniu, przy stole, w którym będziemy wśród najbliższych, a także z miejscem dla przysłowiowego wędrowca. Przy tym wigilijnym stole wyciszmy się, spokojnie spójrzmy na to, co za nami oraz na to, co przed nami. Bowiem za parę dni po tych świętach wejdziemy w nowy 2011 rok. Oby był on wolny od tych nieszczęść, które spotkały naszą ojczyznę i nas w minionym roku. Oby był on pomyślny dla nas wszystkich, by spełniały się nasze ludzkie marzenia, byśmy byli radośni i odnajdywali się każdego dnia, każdego miesiąca w całym nadchodzącym roku. Byśmy odnajdywali życzliwość drugiego człowieka, byśmy tą życzliwością drugiego człowieka obdarowywali. Wszystkiego najlepszego na nadchodzące święta i do siego roku.